Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Dziś krok po kroku na dokumentach, na stronach internetowych, na mediach społecznościowych, na ich przykładzie pokażę Wam, jak działa manipulacja, jak działa system fake newsów kolportowanych przez oficjalny profil Platformy Obywatelskiej, a który zapoczątkował materiał T V N-u e, Superwizjer. E, tutaj na zdjęciu macie założyciela Pikio kropka p l, człowieka odpowiedzialnego za grupę H G A Media. To między innymi o nim był reportaż, jeśli można to tak nazwać, T V N-u. Przedstawiony, nie będę Wam tego puszczać, ponieważ T V N zaraz zablokowałby mi film, ale możecie to zobaczyć czy to na YouTubie, czy na playerze T V N-owskim. dwadzieścia pięć minut informacji o tym, że Pikio kropka p l i strona newsweb kropka p l publikowały informacje atakujące na przykład Platformę Obywatelską, informacje hejterskie, informacje często zmyślone. Prawda jest taka, że Pikio kropka p l publikuje bardzo wiele nieprawdziwych informacji. E, tylko że autorzy tego materiału chcieli koniecznie przedstawić właśnie Pikio i właśnie Newsweba jako takie portale, które służą Prawu i Sprawiedliwości za robienie dla siebie propagandy, próbując powiązać ich właśnie z PiS-em, właśnie między innymi poprzez mnie z Ministerstwem Sprawiedliwości. Ja w tym materiale pokazuję się na około dwie minuty. Dlaczego? Ponieważ, szanowni państwo, z jednym z redaktorów Newsweba mieliśmy dostęp do wspólnego fanpage'a, jakim jest Wspieram Rząd PiS. Ja nie mam z tym człowiekiem nic wspólnego, nigdy go na oczy na żywo nie widziałem. To wystarczyło, żeby powiązać mnie. Tutaj na tym fanpage'u jest kilka, kilkanaście, może nawet osób, które są redaktorami. Nie znam ich, wrzucam tutaj swoje materiały i nie patrzę w sumie na to, kto co, in-, kto co tutaj wrzuca. Wystarczyło to, to wystarczyło, żeby powiązać mnie właśnie z Newswebem i właśnie z Pikio kropka p l. Szanowni Państwo, po co to zrobili? Zrobili to po to, żeby powiązać osobę związaną z Ministerstwem Sprawiedliwości właśnie z tymi portalami. Tylko czym w rzeczywistości jest Pikio kropka p l? Tego typu informacji. Patryk Jaki odejdzie z obozu PiS, ma już dość. Patryk Jaki wstydzi się PiS, prezes mu tego nie wybaczy. Polityczny koniec Jakiego Kaczyński zdecydował. I o mnie asystent Jakiego znęcał się nad słynną polską blogerką. O tym opowiem później, ponieważ jeśli oglądacie mój kanał, to zapewne wiecie, że w czasie kampanii wyborczej właśnie w tej sprawie wygrałem proces z Platformą Obywatelską. Musieli przepraszać, musieli wpłacać dziesięć tysięcy złotych na organizację charytatywną. Tutaj nie dość, że ukradziono moje prywatne zdjęcie, na którym jestem z tą szafiarką, która w tej chwili tańczy w tańcu z gwiazdami, to jeszcze na kilku portalach były niezasłonięte twarze moich tutaj znajomych z liceum. Drodzy Państwo, przejdźmy dalej. Kto jest autorem tego reportażu? Jest to Bertold Kittel, znany z tego między innymi materiału, czyli z tych słynnych nazistów ze Śląskiego Lasu, którzy układali sobie wafelkową swastykę na torcie. A to tutaj widzicie redak- operatora kamery T V N-u, który wykonuje nazistowskie gesty. Dziwnym trafem taśma z tych nagrań, surówka, w T V N-ie się zagubiła. Ciekawe dlaczego. To pomijam. Bertold Kittel. Trzy łącznie wyroki, w których e, widzimy, jaka jest rzetelność tego człowieka, który e, w tym światku dziennikarskim dostał za materiał o nazistach Grand Press, coś tam, jakąś nagrodę dla najlepszego dziennikarza. Szanowni Państwo, to jest człowiek, który zrujnował karierę polityczną ministra Romualda Szeremietiewa. Zrujnował ją kłamstwem, co potwierdził sąd. To jest człowiek, któremu, który no po prostu, gdyby zachowywał się honorowo, to nigdy więcej po takich wyrokach nie powróciłby do dziennikarstwa. Jak widać, trzeba było no, zrealizować jakiś kolejny materiał, żeby zaatakować Prawo i Sprawiedliwość. Co ciekawsze, Bertold Kittel przyjechał do Szczecina w czasie kampanii wyborczej właśnie, żeby nagrać ze mną materiał na ten temat. Dwa razy był w Szczecinie, raz, raz przyjechał do sądu właśnie na rozprawę, którą miałem z Platformą Obywatelską i kamerą jego operator machał mi dosłownie kilka centymetrów obok twarzy, chcąc mnie sprowokować. Ja się sprowokować nie dałem. Nie chciałem jechać również do Warszawy na oddzielny wywiad z tym człowiekiem, ponieważ prywatnie się nim po prostu brzydzę. Chciał opłacić mi przelot w, w, do Warszawy, z Warszawy, tam jakieś hotele. No uważam, że z ludźmi takimi jak Bertold Kittel się po prostu nie powinno rozmawiać, nie powinno się udzielać im wywiadu. E, żadnej sceny z, z tych nagranych w Szczecinie, gdzie za mną chodził po sądzie, nie pokazano. I teraz, tamten reportaż pojawił się trzydziestego pierwszego marca. E, szanowni Państwo, e, zaraz, zaraz po tym, pierwszego kwietnia w Sejmie miała miejsce konferencja tych oto dwóch inteligentnych posłów. Jest to Robert Kropiwnicki i Arkadiusz Myrcha. Posłuchajcie, co ten pan miał do powiedzenia.
Trzymał szubienicę z Michałem Bonim, który, pan Dariusz Matecki, który a, dotworzył te hejterskie memy i treści na portal e, Newsweb, a korzystają z ochrony prokuratora generalnego. To jest rzecz niebywała, że
Szanowni Państwo, nigdy nie miałem nic, znaczy no nie mam po prostu nic wspólnego z portalem Newsweb, nie mam nic wspólnego z portalem Pikio kropka p l. Nie znam osób osobiście, które prowadziły czy prowadzą tamte portale. Nie korzystam z jakiejkolwiek ochrony jakiegokolwiek prokuratora. Gdyby ktoś chciał mi wytoczyć proces o znieważenie, o naruszenie dóbr osobistych, to zapraszam. Nikt mi czegoś takiego nigdy nie wytoczył, ponieważ unikam niesprawdzonych informacji. Ten człowiek, ten poseł skłamał. Ten człowiek skłamał tutaj dwukrotnie, mówiąc, że, ma, że tworzyłem hejterskie wpisy na Newsweb. Skłamał, mówiąc, że korzystam z jakiejś ochrony prokuratora generalnego. Dzisiaj już jestem po rozmowie z adwokatem i tej sprawy również nie zostawię. Ten człowiek będzie przepraszać, ale nie tylko on. Wchodzimy na stronę klubu Platformy Obywatelskiej, gdzie moje nazwisko pojawia się już właściwie co chwilę. Zobaczcie, Matecki, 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 Matecki. I pojawia się również to stwierdzenie. Pan Dariusz Matecki, który, two-, który tworzył te hejterskie memy i treści na portal Newsweb. Kolejny raz pojawia się tutaj kłamstwo. Na profilu Roberta Kropiwnickiego e, mamy mem, który powstał, znaczy no mem, grafika, która powstała na oficjalnym profilu Platformy Obywatelskiej, potwierdzonym tym oto znaczkiem, który jest obserwowany przez sto, ponad sto tysięcy osób. Powstało coś takiego. Czy PiS chroni internetowych trolli i hejterów? Z materiału Superwizjera wynika, że związany z Ministerstwem Sprawiedliwości radny PiS mógł brać udział w rozpowszechnianiu fake newsów i nienawiści w internecie. Mógł brać udział. Mogę e, powiedzieć, że na przykład Robert Kropiwnicki mógł brać udział w morderstwie. No szanowni Państwo, nie można czegoś takiego robić. To jest obrzydliwe kłamstwo. W tamtym, nawet w tym materiale Superwizjera nie powiedziano, że jestem jakkolwiek związany z tym Newswebem, czy udostępniałem jakiekolwiek hejterskie materiały. Jeśli, jeśli ktoś się poczuł, ponawiam to, jeśli ktoś się poczuł urażony, to proszę iść do sądu. E, Tutaj to jest ewidentne powiąza- chamskie powiązanie na podstawie fake newsa e, działalności tego Newsweba czy Pikio z ministrem sprawiedliwości Zbigniewem Ziobro. No ja pracuję w Ministerstwie Sprawiedliwości, prowadzę profile społecznościowe Ministerstwa Sprawiedliwości i tyle. To jest moja po prostu praca. E, tutaj wiąże się portale, które nic z PiS-em, nic z Solidarną Polską, nic z jakimkolwiek ministerstwem nie mają wspólnego. Są po prostu portalami zarobkowymi, gdzie im z ludziom zależy, żeby było jak najwięcej kliknięć i klik, później kliknięć w reklamy, żeby mogli z tego zarabiać. Tutaj oficjalny profil Platformy Obywatelskiej wiąże to z ministrem sprawiedliwości.
Mamy znowu oficjalny profil Platformy, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy obserwujących na Facebooku. Pada tutaj fałszywe stwierdzenie. Dariusz Matecki, który tworzył hejterskie treści na portalu Newsweb. Kolejne parszywe kłamstwo. I lecimy dalej. Kłamstwo się rozpowszechnia. Wianuszek e, kłamstwa idzie dalej. Tutaj mamy myszkę agresorkę, czyli e, panią Pichowicz. Już chyba tylko Pichowicz, bo w tej chwili się rozwodzi. No, czyli no jeszcze, jeszcze Gasiuk Pichowicz. W sumie nie chcę w to wnikać, e, ale
Nie ma pieniędzy dla nauczycieli, ale za to będzie wolność w internecie, obiecał prezes Jarosław Kaczyński.
Zawodem w Polsce. Znaczy, no to są groteskowe słowa. Dla PiSu jest absolutnie tylko i wyłącznie jakimś takim miejscem, w którym karmi się e, m, troli. Proszę zwrócić uwagę
szanowni Państwo, tutaj kolejny raz padają stwierdzenia powiązanie Ministerstwa Sprawiedliwości właśnie z tym reportażem Superwizjera i powiązanie Prawa i Sprawiedliwości. Media, Superwizjer o farmie trolli. Eee, PiS stworzyło w internecie system trolli, dziennik, niemiecka gazeta. Opozycja manipulują Polakami, tworząc fake newsy. Gazeta Wyborcza, farma trolli, tak zarabiano na fake newsach w Polsce, reportaż Superwizjera. I oczywiście tutaj wszędzie pada moje nazwisko. Eee, Newsweek, uchodźców porównać do kleszczy, T V N pokazał, jak działają polskie internetowe trolle. Tutaj oczywiście również pojawia się moje nazwisko, chociaż z tymi publikacjami nie miałem, już kolejny raz powtarzam, zupełnie nic wspólnego. Kulminacją, szanowni państwo, jest już to, że ten, ta informacja, ten fake news rozlał się również za granicę. Proszę bardzo, mamy, mamy Die Welt, jeden z większych, no, jedna z większych, jeden z większych niemieckich portali, który na, już na okładce ma informację T V P łże. I proszę bardzo, powiązanie tamtego artykułu znowu z moją osobą. I powiązanie także Ministerstwa Sprawiedliwości. A przypomnijmy, drodzy Państwo, to jest sponsorowany post, który ukazał się w czasie kampanii wyborczej. Eee, przez hejterski profil Jaki naprawdę jest Jaki. Profil, który zaraz pokażę, z kim się wiąże. Eee, tutaj oskarżono mnie, że byłem damskim bokserem. Tutaj kłamano, że jestem w sztabie Patryka Jakiego. Tutaj kłamano, że się znęcałem w szkole nad tą e, dziewczyną. Eee, I drodzy Państwo, zobaczcie, gdzie raz, że to jeszcze to, to jest ważne, w czasie kampanii wyborczej ten wpis był sponsorowany, tak jak dziesiątki, jak nie setki innych wpisów dotyczących, atakujących w taki właśnie sposób polityków Prawa i Sprawiedliwości, czy osoby z nimi związane. To było nielegalne, ci ludzie powinni ponieść za to odpowiedzialność karną. Niestety nie ponoszą.
Proszę bardzo, ten, ten post automatycznie poszedł na kolejne profile. Solidarni z Rafałem Trzaskowskim, Solidarni z Lechem Wałęsą, Solidarni z Donaldem Tuskiem, nie oglądam T V PiS, nie oglądam T V PiS, popieram, nie lubię PiSu. Patrzcie na te udostępnienia. E, mam dość PiSu, mam, mam alergię na PiS, Mem News, Koryto Plus, w jaki dzwon z Warszawy, Antypis dwa zero czy Sok z Buraka jako pierwszy. To jest, szanowni państwo, prawdopodobnie cała siatka fanpage'y prowadzonych przez agencje bądź, bądź przez osoby, które sprzyjają Platformie Obywatelskiej. Zresztą wystarczy wejść na Sok z Buraka i poczytać, co, co tam jest wypisywane. Poprzez właśnie Sok z Buraka kampania wyborcza Platformy Obywatelskiej była nielegalnie finansowana. Kropka. I jeśli ktoś chciałby zarzucić, że mówię nieprawdę, to zapraszam. Mam całą masę screenów, gdzie rzeczy związane, przedstawianie polityków Prawa i negatywne przedstawianie polityków Prawa i Sprawiedliwości było właściwie codzienne, a pozytywne przedstawianie posłów Platformy Obywatelskiej, kandydatów na, czy kandydatów na radnych też codziennie się pojawiało jako posty, w tym posty sponsorowane. Potężne pieniądze tam na to szły. Jeśli ktoś chce mówić, że Sok z Buraka to profil satyryczny, to naprawdę musi być to jakiś chyba satyryk milioner, że ładował dziesiątki tysięcy, jak nie setki tysięcy złotych w sponsorowanie tego typu postów. I tutaj mamy Platforma Obywatelska sama wrzuciła ten post z oficjalnego profilu Platforma Obywatelska Pomorze Zachodnie. Skończyło się to dla, nim, dla nich tym właśnie, tymi właśnie przeprosinami, przegrali w sądzie. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że niedługo będę mógł się pochwalić kolejnym wyrokiem, wyrokiem skazującym osoby takie jak pan Kropiwnicki i będę mógł się po, po, pochwalić screenami takimi jak ten, że przepraszają mnie za te parszywe obelgi. Ponieważ nie można pozostawiać tego właśnie w takim, bez jakiegokolwiek, bez jakiejkolwiek czynności. Ci ludzie organizują konferencję w Sejmie, na której bezczelnie po prostu kłamią. Wrzucają na ogólnopolskie profile partii, docierające do milionów ludzi, rzeczy, które są ordynarnym kłamstwem. Będą za to przepraszać, będą za to płacić. Nie tylko dla mnie, ale również postaram się, żeby jakieś organizacje, znowu organizacje charytatywne, bo tutaj dziesięć tysięcy musieli dać, typu Fundacja Brata Berta, czy Fundacja Małych Stópek, czy, czy Ordo Iuris, żeby musieli płacić i płacić i jeszcze raz płacić. Trzeba walczyć z, te, z tego typu fejkami. Szanowni Państwo, oni robią materiał o hejcie, oni robią materiał o trollach internetowych, oni robią materiały o kłamstwach. No to są ludzie, którzy na tym się najlepiej znają, ale to powinni robić materiały po prostu o sobie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić ten taki łańcuszek kłamstwa od superwizjera T V N-u aż po niemieckie gazety, które przekazują dalej po prostu sfałszowaną rzeczywistość. Pozdrawiam Was.